Cześć, witam wszystkich, a w tym materiale poruszę, myślę, dość istotny temat, a mianowicie postaram się odpowiedzieć na pytanie, kto powinien ponosić koszt materiałów jednorazowych, wykonawca czy też klient. Odpowiedź oczywiście będzie podparta moim wieloletnim doświadczeniem w branży budowlanej, no i dokładnie opowiem, jak to wygląda u mnie. Oczywiście możecie się z tym nie zgadzać, dlatego zachęcam do zostawienia komentarza. Opiszcie swoje sytuacje i napiszcie swoje racje, dlaczego powinno być tak, a nie inaczej. U mnie odpowiedź niestety nie jest jednoznaczna, a to dlatego, że to wszystko zależy od wyceny i co najważniejsze, zależy od ustaleń między mną a klientem. A dokładnie chodzi o to, czy wyceniam samą robociznę, czy też z materiałem. Jak wyceniam z materiałem, no to nie ma tutaj o czym rozmawiać. Oczywiście, że wszystkie koszta ponoszę ja, ale jak wyceniam samą robociznę, no to tutaj się już robi problem. No i dotyczy on właśnie tych materiałów jednorazowych. No i teraz, myśląc jako wykonawca, za takie jednorazowe narzędzia jak najbardziej powinien zapłacić klient. A choćby dlatego, że te narzędzia zostaną użyte tylko do jego zlecenia. No właśnie, i tutaj jest chyba pies pogrzebany. Bo ja wychodzę z takiego założenia, że jeśli kupuję jakieś narzędzie i to narzędzie jest użyte tylko na jednym zleceniu, czyli u jednego klienta, no to nie mam żadnych skrupułów, aby to doliczyć klientowi. Wezmę tutaj na tapetę wycenę samej robocizny szpachlowania. I teraz tak, dla mnie jednorazowe narzędzia to są między innymi małe szpachelki do szpachlowania, czy też mieszadło, którym trzeba wymieszać tą szpachlę, czy też gładź. Ale nie będę tego używał tylko u tego jednego klienta, dlatego te koszta ponoszę ja. Bo to w dużej mierze ode mnie zależy, czy te narzędzia wytrzymają tylko jedną budowę, czy na przykład dziesięć. No, ale jak już kupuję papier do szlifowania, który jest wykorzystywany tylko na tym jednym zleceniu, no bo wiadomo, takie papiery się dość szybko zużywają, no to jak najbardziej to doliczam klientowi. A idąc dalej, to gdzieś tam się słyszy, że są jakieś spory o worki do odkurzacza. No myślę, że tutaj też nie ma co przesadzać. Taki worek nie jest jednorazowy. Ja nigdy klientowi nie kazałem kupić worka do odkurzacza. No dobra, a co z takimi materiałami jak na przykład miarka, ołówek czy też nóż? Samego noża oczywiście nie doliczam, ale ostrza już tak. A miarek i ołówków nie wliczam. A teraz jeśli chodzi o malowanie, dość często się słyszy, że jest spór o wałki. U mnie wygląda to tak, że wałki jak najbardziej doliczam, no ale rączki już nie. No a to dlatego, że te wałki przeważnie nie przetrwają więcej niż tego zlecenia, a rączki jak najbardziej można wykorzystać gdzieś dalej. To teraz jeszcze pokrótce powiem, jak to wygląda przy remoncie łazienki.
I tutaj chyba najczęstszą kością niezgody jest system poziomowania. No i moim zdaniem tutaj nie ma w ogóle o czym dyskutować. Jak najbardziej za system poziomowania powinien zapłacić klient, bo jest to system jednorazowy. Narzędzie, które będzie wykorzystane tylko przy jego zleceniu. No okej, a co tam z tarczami i wiertłami? No wiadomo, że nie są one wieczne, się zużywają. No ja sobie wymyśliłem to tak, że jeśli wyceniam łazienkę i widzę, że jest gres, to oczywiście uprzedzam klienta, że gres jest bardzo twardy, narzędzia się szybko zużywają i te narzędzia będą po prostu po jego stronie, czyli tarcze i wiertła do otworów. A w glazurze to wiadomo, idzie jak w masło, to tam po prostu przymykam na to oko. A na koniec jeszcze poruszę temat sprzątania i utylizacji śmieci. Bo nie wiem, czy wy też macie z tym niekiedy problem, ale klientom się wydaje, że to wykonawca powinien się tym zająć i na przykład kupić worki na śmieci, zorganizować bega czy też kontener. No, dla mnie to jest trochę śmiech na sali. Ja nigdy na takie coś się nie zgodziłem i nigdy się nie zgodzę. Śmieci oraz wszystko, co związane ze sprzątaniem, oczywiście zostaje po stronie klienta. I myślę, że mógłbym tutaj tak gadać godzinami, dlatego żeby nie przedłużać, to zachęcam do odwiedzenia opisu, tam na bieżąco będę aktualizował. No więc tak, jeszcze raz podsumowując, wszystkie narzędzia jednorazowe, które są wykorzystane tylko na jednym zleceniu u konkretnego klienta, oczywiście doliczam klientowi, a narzędzia powiedzmy jednorazowe, które można wykorzystać na innych budowach, na przykład miarka, ołówek, nóż, mieszadełko do gładzi, no to to już biorę na siebie. Jeszcze raz zachęcam do skomentowania, opisania swoich sytuacji, swoich racji, no bo wiadomo, tych sytuacji, materiałów jest o wiele więcej. Ja tutaj myślę, że w tym filmie przedstawiłem najważniejsze z nich. A ja na ten moment będę już kończył ten odcinek. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!